Dobra, tu jest statek. Idziemy gdzieś wbić do góry. Jak wam dzień minął? Mój bardzo dobrze. Już się nie mogłem doczekać, żeby nagrać dla was kolejny odcinek. Dzięki za wszystkie suby i followy na TikToku. Bardzo się cieszę, że tak bacznie mnie obserwujecie. Filmy będę wrzucał teraz w lepszej jakości. No i oczywiście będzie też dużo różnych nagród. Ale to spokojnie, o wszystkim się dowiecie. Dobra, wchodzimy na schody. Dość wysoko, ja nie lubię wysokości. A! Spadłem prawie. Dobra, jestem. Wbijamy tutaj.
Co tu jest? Ale muzyczka fajna, nie? Mam nadzieję, że mnie troszkę lepiej słychać. Dobra, wchodzimy tutaj. Pierwsza zjeżdżalnia. Co to jest? Kid. Violeta. Water slide rules. To są jakieś zasady. Prosimy być ubranymi na męsko. Jesteśmy. Nie przyjmujemy ufoli. A jestem ufolem. Ej. Hej. Jestem ufolem. Co z tego, że jestem niebieski? O kurde. Co to było? Ej. <laughs> Ale jadę. Już? Jezu, gdzie ja jadę? Ty nawet nie wiedziałem, kiedy zjechałem. Ale szybko. No ale nic. Udało się zjechać. No, nie pchaj się. Ej, ej. Co jest? Wszyscy za mną. Ej, drabina to jest pojedynczo. Panie, panie, jak was uczyli? Co tu pisze? Możesz się przeteleportować na przyciskach. No dobra, ale nie będziemy się teleportować przecież bez jaj. <gasps> Tu pójdziemy, jak tam się wchodzi, chyba z drugiej strony. A chodźcie, przejdziemy może.
O, yeah! <laughs> Super. Candle. Świeczkę zapalimy sobie. To dla was, drodzy widzowie. Świeczka pokoju. <laughs> Juuu, ale super. O, pięknie. W ogóle planuję zrobić bluzy fajne, ale to wam później w przyszłości powiem. <gasps> Tu się da wejść do środka? Ja... Nie jest to jakiś bug? Patrzcie, wpadłem do środka. Da się stąd wyjść w ogóle? <laughs> Nie wyjdę stąd. O, wyszedłem. Jaki bug, ale fajne. No super. Dobra, wychodzimy stąd. Okej, to był taki troszeczkę krótki odcinek. Następne będą jeszcze na pewno dłuższe i w lepszej jakości. Subskrybujcie mój kanał. Yy, będę wdzięczny bardzo. To podstawa. Będziemy mieli więcej widzów, to będziemy mieli większą satysfakcję i wy też będziecie mieli większe treści, lepsze treści. I no i będą fajne konkursy, nagrody. Patrzcie, ze świeczką w ogóle jestem pod, pod wodą. No i tak zakończymy ten odcinek. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Woo, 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 woo. Buzi. Mua. To dla was. <laughs> Dzięki. To wpadajcie po subskrypcję, zostawiajcie lajka i cieszę się, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym kozackim odcinku. Mam nadzieję, że będą na pewno coraz lepsze. No nic, tyle. Miłego popołudnia. Ja będę w weekend grał, także zapraszam do znajomych i na TikToka. Dzięki, cześć.